Dziękuję bardzo za zaproszenie, możliwość tutaj i szczerze mówiąc starałem się dopasować całą tą prezentację do tego, co jest dzisiejszym tematem, bo faktycznie, jak tutaj zostało wspomniane, e, pracuję i z mężczyznami, i kobietami. E, pewnie mniej więcej porówno od kilkunastu lat tą pracę prowadzę, natomiast no, temat metafizyczny, skąd mi się to wzięło? Słuchajcie, zajmuję się tym całe życie i podstawa u mnie była taka, że mnie tak naprawdę interesowało najbardziej, jak funkcjonuje i działa wszechświat. Dosłownie. To nie był mój wstęp na początku od tego, że myślę, o, jak tutaj dla człowieka coś dobrze zrobić. Ale kiedy zacząłem sam się rozwijać i doświadczać przeróżnych rzeczy w życiu, zauważyłem, że trzeba tego człowieka postawić w centrum, bo jeżeli ja chcę lepiej rozumieć, to ja muszę czuć się dobrze. Ja muszę siebie rozwijać, ja muszę znać swoje granice. I zajmowanie się u mnie metafizyką to nie jest odpływanie duchowe, to jest to, co dzisiaj pan, na przykład pan doktor wspomniał, zajmowanie się dietą, zajmowanie się zdrowiem psychicznym, zajmowanie się zdrowiem fizycznym. To wszystko łączę z wiedzą psychologiczną, z wiedzą z nauk ścisłych, żeby budować taki pełny obraz człowieka. I dla mnie człowiek to jest zawsze właśnie owa czująca istota. I o tym chciałem wam dzisiaj trochę bardziej opowiedzieć, bo o ile każdy naprawdę już na teraz piękny kawałek pokazał, bo ja nie powiedziałbym tak dobrze o tych statystykach, ani o tym zdrowiu, jak pan doktor tutaj wspomniał, ani o tych elementach chociażby samobójstw, które przed chwilą zostały pokazane. Temat jest mi świetnie znany, niestety znakomicie, bo e, gdy miałem dwanaście lat, mój ojciec popełnił samobójstwo. No, dzięki temu z tematyką stykam się mega regularnie. I to nie od strony teoretycznej, nie od strony książek, tylko rozmowy z ludźmi. I wiem, jaką plagą jest samotność. Wśród mężczyzn jeszcze większa niż u kobiet. Choć nie będę mówić, że u kobiet nie występuje. No i też tutaj a propos moich prywatnych doświadczeń, bo od piętnastu lat prowadzę sesje z ludźmi, to od razu tylko tak na wstępie powiem. Okej, ja mam, mogę mieć lekko wykrzywiony obraz, bo pewnie będzie jakiś profil moich klientów przychodzących do mnie, ale na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że moim zdaniem w domach jest więcej przemocy od strony kobiet wobec mężczyzn niż w drugą stronę. I mówię, uwaga, nie tylko o przemocy psychicznej, twierdzę, że przemocy fizycznej również. Tylko że mniej dostajemy siniaków, trudniej, żebyśmy te siniaki mieli. Ale jak policzymy tłuczone talerze yy, i rzucone inne rzeczy, no powiem oczywiście, nie wiem, jak jest faktyczny obraz, bo mogę być w jakiejś bańce mentalnej, tak, mam jakiś określony profil klientów. Wiadomo, że większość klientów to osoby przychodzące z jakimiś problemami, więc nie wiem, jak wygląda u tych, którzy może problemów nie mają, a może ich nie zgłaszają. Więc tutaj oczywiście to jest zawsze bardzo ciężko mierzyć. No ale właśnie, chciałem tak troszeczkę powiedzieć o tym człowieku jako czującej istocie.
Mężczyzna również. Słuchajcie, nie tylko temat emocji, bo to temat emocji jest wszędzie wałkowany. I bardzo dobrze, że psychologia to porusza. Niesamowicie szeroki wątek. Ale o czuciu jest dużo mniej. Dużo mniej w naszej kulturze, dlatego że to jest temat, który jest bardzo subiektywny i teoretycznie dużo mniej się poddaje rygorom badawczym. Znaczy mówiąc krótko, jeżeli weźmiemy psychologiczne opracowania naukowe, to dużo więcej mamy opracowań odnośnie emocji niż odczuć. A ja uważam, że to odczucia i czucie jest podstawą naszego człowieczeństwa, naszego istnienia wręcz. I tutaj, tutaj nawet padło a propos pani od szpilki, tak, bardzo dobre pytanie, tak, rzeczywiście. Może się zdenerwujesz, jak usłyszysz pytanie, co czujesz, tak, albo jak się czujesz. Słuchajcie, nie bez powodu. To nie jest wcale głupia reakcja, ok? Jak mogę kolejny slajd tutaj prosić, tak? No nic dziwnego. To pytanie jest często tendencyjne i niekoniecznie zawiera szczerą troskę, tak? Jak dostajecie od kogoś pytanie, a bardzo często niestety ja tu widzę u mężczyzn, oczywiście w drugą stronę też działa, tak? Ale dużo częściej u mężczyzn, tak? Jak was kobieta, żona, partnerka, ktoś tam pyta, jak się czujesz? Tak realnie. Jak często to jest ze zdrowej troski o to, tak? Że faktycznie ona chce się dowiedzieć, jak czujesz, a jak faktycznie jest często przekonanie, za chwilę przeciwko mnie wykorzysta na przykład, tak? Albo dostaniesz informację e, taką, że dobra, dobra, posłucham, jak się czujesz, tylko nie wchodź tam za daleko, za głęboko, e, właściwie to powiedz jedno zdanie i w zasadzie spierdzielaj, tak? Bo chciałem, chciałam odhaczyć, e, co masz do powiedzenia. Szczerze, tak jest najczęściej. Tak? Oczywiście znam przypadki, że ludzie w relacjach, bo też czasami pracuję z parami, e, że są świadomi tego i rozwijają wzajemnie tą wrażliwość. To jest super. To jest super przykład, ale tak powiem wam szczerze, na tysiące sesji przeprowadzonych, a pracuję głównie z ludźmi już chętnymi rozwijać się i poszerzać swoje horyzonty, sytuacje takie, że się udaje komuś żyć w związku, w którym obie strony są zainteresowane czuciem się i rozumieniem, są niezwykle rzadkie. Niestety. Oczywiście mam nadzieję, że się to będzie zmieniać w czasie, ale realia są takie, że no, facet ma czuć i rozumieć i się domyślać, co się dzieje od strony kobiety, w drugą stronę to działa dużo rzadziej. Oczywiście, tak jak mówię, jest różnie, ale dobra, jak możemy dalej? No właśnie.
Działanie. Tak? Tutaj, tutaj znowuż padło dzisiaj bardzo ważne zdanie. Tak, my mężczyźni wolimy działanie, ale to nie znaczy, słuchajcie, że mamy być wyłącznie przez nie definiowani. I tutaj chciałem się posłużyć takim przykładem. Mam nadzieję, że tutaj za chwilę pan doktor się na mnie nie obrazi, jak mogę kolejny slajd prosić. Ostatnio, całkiem niedawno, bo to było chyba z tydzień temu, byłem w Galerii Północnej i pojawiła się, był tam plakat takiej akcji. No, w skrócie mówiąc, zachęcającej mężczyzn do tego, żeby badania odnośnie prostaty przeprowadzać. Z punktu widzenia zdrowia i profilaktyki ma to pewien sens. Nie znam statystyk, nie chcę się wypowiadać, bo oczywiście tutaj będzie problem, okej, zbadamy i co dalej, ale okej, uważam, że dobrze, tak? Jest to skierowanie uwagi na mężczyzn. Ale jak mógłbym kolejną grafikę i tutaj przybliżenie. Zdrowie jest męskie. Okej, to ja mam teraz takie proste pytanie, tak? A co jeśli nie jesteś zdrowy? Tak? A to już nie jesteś wtedy męski, tak? Okej? Tak? Nie jesteś wtedy nikomu potrzebny, użyteczny, nie? Chory mężczyzna, nie mogący nic działać, no to tak trochę do kosza, nie? Po co, tak? I teraz ja chcę tylko powiedzieć, nie jestem przeciwnikiem takich akcji, tak? To jest dobra akcja, ale chcę pokazać, jak bardzo różne stereotypy i nie bardzo niefajne programowanie i język wdziera nam się nawet w takich miejscach, tak? Bo ja nie sądzę oczywiście, żeby kreatorzy tej akcji mieli na celu, za przeproszeniem, dowalić mężczyznom, tak? Czy ich zamknąć w jakiejś niechcianej bańce. Jestem święcie przekonany, że chcieli ich do tego zachęcić, tak? To nie było ich celem zrobić coś negatywnego. I tak jak mówię, nie bombarduję samej akcji. I chciałbym, żeby takie akcje były, tak? Jak najwięcej. Tylko że to coś pokazuje. Ten dobór słów, no, no myślę, że na plakat nie wrzucili przypadkiem, tak? Znaczy odzwierciedla to, jaki mamy stan społeczny, jakie mamy przekonania, masowo, grupowo. No one jednak będą jakieś. Zawsze są jakieś. Właśnie, jak mogę prosić dalej. Okej. No to właśnie. Gdy spotykamy się z dezaprobatą pokazywania swoich emocji, co znowuż doświadczenie mi pokazuje w pracy z ludźmi mega częste. Od strony oczywiście mężczyzn. Tak? Jasne, że w drugą stronę też to działa, ale nie będę się czarować, dysproporcja jest gigantyczna. Jest dużo mniej przestrzeni na to, żeby mężczyzna pokazał swoje emocje, ale to jest rozgrzewka, bo jak nie możemy pokazać swoich emocji, mamy oczywiście te wszystkie stereotypy, że nie płaczemy, że musimy mimo wszystko iść do przodu i tak dalej, to potem się zamykamy jeszcze bardziej. Zamykamy swoje czucie Odczuwanie, które jest zdolnością przyrodzoną każdego człowieka, słuchajcie. I wtedy już tracimy coś dużo, dużo więcej, dużo głębiej, aniżeli tylko to, a, że powiedzmy nie wyraziliśmy się, nie powiedzieliśmy swojego zdania, bo zaczynamy zaprzeczać naszemu wewnętrznemu światu. I wtedy potem się budują takie patologiczne sytuacje rodzinne, a ucieczki w alkohol, a, a oczywiście ta przemoc też oczywiście fizyczna od strony mężczyzny, jasne, że występuje, ale wiecie co? Najczęściej to wynika z bezsilności i zamknięcia swojego czucia. Ja nie spotkałem sytuacji takiej, żeby czujący dobrze się mężczyzna kiedykolwiek skierował się do przemocy fizycznej. Tak? To nie, nie ma bata. Tak? Nie, nie dzieje się coś takiego. Jednego przypadku na tysiące ludzi zbadanych nawet nie, nie ma blisko. Jeżeli jest to czucie odblokowane, to się po prostu nie zadzieje. Ok? Więc tutaj mamy już dokładnie zdiagnozowane, co jest problemem. I ja nie chcę właśnie tylko opowiadać o czystej teorii. Zrobimy sobie, słuchajcie, za chwileczkę bardzo krótką praktykę. Chcę wam coś pokazać i udowodnić. Jak mogę kolejny ekran prosić? Okej. Okay. Jest oczywiście wiele tych nieprzyjemnych odczuć, tak, które wszyscy znamy, tak, okej. Kto, kto nie zna z nas odczucia bólu? Okej? Strachu, zmęczenia, bezsensu, zniechęcenia, tak? Wszyscy znamy. Dobra, ale czy potrafisz też, i od tego sobie zaczniemy, za mało jest, żeby o tych wszystkich pozostałych opowiadać, czuć ciepło. E, moglibyście pomyśleć, dobra, metafizyczna gadka, tak, odpalone, jakaś abstrakcja. Odłożę mikrofon, będę mówić na głos, żeby mieć wolne ręce. I mam taką gorącą prośbę, jak można kolejny slajd puścić. E... A, dobra, już to skończyłem. Dobra. Prosta praktyka i tą chcę wam tylko coś udowodnić. Pro, prośba do, o, do was. dwadzieścia sekund potrzyjcie intensywnie dłonie. Jeszcze chwileczkę i można przestać. Ok, proste pytanie. Czujecie ciepło? Trudne to było? No zupełnie nie. Tak? Ka- każdy z nas może wykonać. Bez problemu. Dobra. Zrobiliśmy rozgrzewkę. Teraz kolejna prośba, dosłownie na kilkanaście sekund to zrobimy. Proszę, żeby każdy zamknął oczy. Czy to samo ciepło możesz w środku w sobie poczuć, w swoim ciele?
Dziękuję. Jest to oczywiście troszeczkę trudniejsze, jeżeli nie macie w tym wprawy, tak? Ale jeżeli robimy to stopniowo, zauważamy, że tak możemy fizycznie poczuć ciepło, poczucie w środku ciała ciepła też jest prostsze. I teraz już zadanie jeszcze jedno dam, tutaj, tutaj rzeczywiście może wam się udać lub nie, ale jeszcze prośba, żebyście dosłownie na dziesięć sekund zamknęli oczy i uwaga, spróbowali poczuć ciepło innej osoby. Czy jesteście w stanie sobie to wyobrazić? Po prostu pomyślcie sobie, postawcie obraz jakiejś osoby i spróbujcie w niej poczuć ciepło. Nie wyobrazić sobie w niej ciepło, tylko w niej poczuć ciepło. I dziękuję bardzo. No mam nadzieję oczywiście, że możliwie duży stopień sukcesu tutaj był, ale nie przejmujcie się, jeżeli nie macie w tym wprawy, to mogło to różnie wyjść. Tak? To już, to już jest troszeczkę trudniej, ale tak stopniując odczuwanie, dochodzimy do tego, że możemy te rzeczy odbierać. Dlaczego to jest ważne? Słuchajcie, jeżeli, powiem tak, nieporozumienia między ludźmi, walki, kłótnie, konflikty powstają najczęściej na tle, uwaga, emocji, nie na poziomie odczuć. My te odczucia mamy te same. Wszyscy, nieważne kobiety, mężczyźni, nieważne jak ktoś się płciowo definiuje, cokolwiek robi w życiu, jaki ma zawód i w jakim wieku jest. To są te same odczucia. Znaczy, nie wszystkie, ale znajdziemy bazę takich, które są praktycznie uniwersalne dla każdego człowieka. Ja mówię, no tutaj nie jest miejsce na to, żebym cały wykład robił, ale chociażby to poczucie ciepła. Dobra. Kto chce czuć ciepło w relacji? Tak? Okej, tak, tak. Ciepły dom mieć. Tak? Okej. Okay. Ciepłe, e, miłe układy, no nie wiem, z pracodawcą. Wolicie ciepłe, czy, czy, czy raczej, no oczywiście, no tak, tak, tak. No nie, jakby nie ma wielkiej filozofii, tak? Teraz pytanie, tak, dobra, druga osoba, tak, no ja chcę mieć ciepłą relację, dobra, moja partnerka, czy ona chce mieć ciepłą relację ze mną? No tak, tak? Chyba że oczywiście mamy jakieś blokady na czuciu, tak? Jak mamy blokady na czuciu, mamy jakieś dziwne przekonania i tak dalej. Uwaga, my chcemy czuć ciepło, to nie znaczy, że musisz w każdym momencie ty jako facet, nie wiem, wszystko mówić ciepłym, mięciutkim tonem. To nie o to chodzi, tak? To chodzi o to, co na końcu chcemy odczuwać, tak? I to jest uniwersalne dla wszystkich. Jeżeli umiemy się skomunikować z czyimś czuciem, to potrafimy budować zdrowe relacje i komunikację. Nawet jeżeli ktoś jest na zewnątrz zablokowany, bo tutaj, przepraszam, ale tutaj ja trochę inną szpilę wbiję, tylko niestety wbiję w tej chwili ją trochę kobietom, paniom, bo w tej chwili to programowanie a propos oczekiwań i emocji jest dużo bardziej rozbudowane od strony kobiet, czyli czego mają oczekiwać i tak dalej. I mają dużo większe oczekiwania, co by tam miało być w relacjach, układach i związkach. Ale na poziomie czucia dalej mają to samo. Możecie mieć trudność się porozumieć na poziomie emocji, ale jeżeli odwołacie się do czucia drugiej osoby, to i tak znajdujecie ten wspólny język. I nie sztuka w tym, żebyśmy nie wchodzili w żadne konflikty, no bo to byłoby idealnie, no to tak cudowny świat może nie jest, ale jesteśmy w stanie poprzez czucie, odczuwanie, pogłębianie jego, prawie że wszystkie konflikty rozwiązywać. I jeżeli byśmy, i to jest takie trochę moje marzenie, żebyśmy jako cywilizacja, edukacja doszli do tego, no tak jak pan doktor tutaj powiedział, że o, sukces, że edukacji zdrowotnej, a ja bym szedł dalej, edukacja psychiczna. Każdy człowiek powinien być uczony czucia. To jest moje takie przekonanie. Tutaj nie ma znaczenia wiek, czas, płeć. Tak? I uwaga, to jest szalenie proste. To w porównaniu do treningów sportowych, które sam też uwielbiam, bo mnóstwo różnych rzeczy trenowałem i trenuję, to, to jest o wiele prostsze. Słuchajcie, pięć minut dwa razy w tygodniu. Po roku jesteś na poziomie eksperckim albo mistrza. Dosłownie. To nie jest nic trudnego, bo to jest całkowicie nam ludzko przyrodzone. Tak? To nie jest magia. Tak? Badałem i badam dalej struktury i myślę o tym, jak działa cały wszechświat. Ale nie musimy tej wiedzy znać i rozumieć, żeby widzieć proste fakty. Tak? To są najprostsze rzeczy. No i nie będę już rozbudowywać, bo nie chcę przedłużać. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że było to zrozumiałe.